Znajdujemy się teraz pod Prasowym, czyli jednym z najbardziej znanych barów mlecznych w Warszawie. A dlaczego zatrzymaliśmy się właśnie tutaj, dowiecie się podczas rozmowy z Ton Van Anh, aktywistką i działaczką wietnamską. Dlaczego chciałaś studiować w Warszawie?
No po prostu w Warszawie jest najlepszy uniwersytet. <laughs> Zawsze, zawsze bardzo ceniłam. Zresztą to jest cel naszego przyjazdu do Polski, żeby właśnie tutaj kształcić, studiować. A Uniwersytet Warszawski jest najlepszy.
Najlepszy w Polsce.
No ale nie chciałabym studiować gdzieś indziej, poza Polski. Będąc w Warszawie, jestem bliżej wszystkich ośrodków kultury, sztuki i jestem bliżej po prostu życia. Ważne też jest dla mnie niesienie pomocy innym ludziom. Właśnie podczas studiów odkryłam też swoją wyjątkowość, bo znam język wietnamski, język polski. I też zdawałam sobie sprawę, że mam bardzo wiele szczęścia, o wiele więcej szczęścia niż inni rodacy wietnamscy. Dlatego chciałabym właśnie dzielić się tym szczęściem, że jestem tutaj legalna, mam kontakt z polską kulturą, z językiem. Zostałam w Warszawie po to, żeby też pomagać Wietnamczykom, moim rodakom.
Czy to prawda, że co dziesiąty warszawiak jest Wietnamczykiem?
A tak, aczkolwiek ostatnio ich troszeczkę przybyło na skutek deportacji przez polskich władz. No to jest bardzo przykre, ale to też jest tak, że nie przypadkiem Wietnamczycy wybierają Polskę właśnie jako kraj do migracji, no ponieważ właśnie Polska, Warszawa jest takim symbolem dla Wietnamczyków, takim symbolem wyzwolenia spod komunizmu, symbol papieża, symbol takiego zbawienia i wyzwolenia.
Masz to jakieś swoje ulubione miejsca?
O, jest ich bardzo dużo. Ja w ogóle bardzo lubię wychodzić na ulicy. W różnych miejscach mieszkałam w Warszawie i w każdym miejscu, każde miejsce Warszawy ma swój klimat. No, bałam się Pragi, natomiast we wszystkich innych dzielnicach bardzo dobrze się czuję. Bardzo lubię Stare Miasto, bardzo lubię przebywać na uniwersytecie, bardzo lubię chodzić po Alejach Ujazdowskich, parki w Warszawie są bardzo piękne.
I są takie miejsca w Warszawie, gdzie czujesz się jak w Wietnamie?
O, są, tak.
Co to za miejsce? Gdzie?
Kiedyś ten stadion dziesięciolecia, gdzie jest życie, gdzie jest żywe, bardzo dynamiczny rozwój, to dynamiczny rytm dnia. Są bardzo dobre jedzenia, prawdziwe jedzenia, ale na przykład znajduję takie prawdziwe jedzenia i taką domową atmosferę w barach mlecznych.
W polskich barach mlecznych.
<laughs> W polskich barach mlecznych i no są bardzo, no bardzo mam duży sentyment też do takich barów, bo się czuję się tam swojsko, naprawdę. Warszawa dała mi poczucie, że znalazłam swoje miejsce. Ja się czuję warszawianką nie z tej ziemi.